1 grudnia w Warszawie wielki protest rodziców, nauczycieli i wielu innych środowisk przeciwko tak zwanej edukacji zdrowotnej. To nowy przedmiot, który Barbara Nowacka chce wprowadzić w przyszłym roku szkolnym. Tam m.in. ideologia LGBT, transpłciowość i seksualne przyjemności. Te delikatnie mówiąc kontrowersyjne treści mają trafiać do dzieci już od czwartej klasy szkoły podstawowej. Dawid Helsner.
Największe kontrowersje wzbudzają założenia przedmiotu, który z nazwy brzmi zupełnie niewinnie – edukacja zdrowotna.
Model permisywnej edukacji seksualnej, która polega na oderwaniu właśnie współżycia od prokreacji, od życia małżeńskiego, a wyłącznie na budowaniu pewnego rodzaju przyjemności.
Nie brakuje też elementów ideologii LGBT. Jak zauważają prawnicy z Ordo Iuris, dzieci miałyby się uczyć m.in. o tym, że zachowania autoseksualne należą do normy medycznej, akty homoseksualne są tak samo normalne jak współżycie małżeńskie, zaś aborcja jest świadczeniem zdrowotnym wobec kobiety, a nie zabiciem dziecka poczętego. Przedmiot ma zostać wprowadzony już dla klas czwartych szkoły podstawowej, do których uczęszczają dziesięciolatki.
Mamy do czynienia z sytuacją, w której pani minister Nowacka chce de facto w drodze jednoosobowej decyzji narzucić rodzicom własną wizję, wizję ministerstwa w wychowaniu dzieci w dziedzinie seksualności.
Dzieci miałyby się uczyć też o walorach seksualnej różnorodności. To wizja człowieka oderwanego od rodziny. Dlatego w sieci oburzenie. Na platformie X trendujący hashtag to Zostawcie nasze dzieci. Ale to nie koniec sprzeciwu. Organizacje społeczne zbierają podpisy. Koalicja na rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły organizuje 1 grudnia wielki protest w Warszawie. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Jestem mamą czwórki dzieci i wiedząc, na co narażam swoje dzieci, wpuszczając edukację zdrowotną w takiej formie jako przedmiot obowiązkowy do szkół, no po prostu <laughs> nie może mnie nie być tego dnia.
Nas również, dlatego w Republice będziemy dla Państwa transmitować to wydarzenie, ale o tych kwestiach będziemy mówić przez cały dzień. Początek warszawskiej manifestacji o 12 na Placu Zamkowym. Zachęcamy do wyrażania swojego sprzeciwu także lokalnie, w swoich miastach i miejscowościach przed biurami poselskimi.
Powstaje wielki ruch rodziców, wielki ruch sprzeciwu wobec nadużyć naszej władzy, wielki ruch sprzeciwu wobec tego, że nasze ministerstwo podżega kadry oświatowe do łamania praw rodziców.
Edukacja zdrowotna to nie jedyny przedmiot, którego uczyć się mają nasze dzieci. Od przyszłego roku szkolnego historię i teraźniejszość ma zastąpić edukacja obywatelska. Jednocześnie ze szkół stopniowo usuwana jest religia.
Redukuje się lekcje godzin religii w tygodniu. Z drugiej strony też próbuje się w ogóle Wypchnąć ze szkoły w zasadzie, bo wiadomo, jak to jest. Na początku zredukujemy godziny, potem połączymy grupy.
Wszystkie te zmiany krok po kroku mają wpływać na światopogląd dzieci. Gdzie tu jest zdanie rodzica? Wystarczy powiedzieć, że w projekcie rozporządzenia wprowadzającego edukację zdrowotną słowo małżeństwo nie pojawia się ani razu, a rodzina tylko kilkukrotnie.